Witajcie, kochani. Czy wy również macie swoje ulubione postacie z Biblii? Ja na różnych etapach swojego życia podziwiałem innych bohaterów biblijnych. Więc raz to był Dawid, raz Daniel, raz Abraham, a raz Estera. W Biblii mamy bardzo wiele ciekawych postaci. Są takie, które możemy traktować jak wzór do naśladowania i takie, od których możemy czegoś więcej dowiedzieć się o sercu naszego Boga. Ale są też takie, z których życia możemy wyciągać wnioski i wprowadzać je do swojego. Niektóre postacie z Biblii są bardzo podobne do nas. Niektóre mają podobne problemy do naszych. Niektórzy bohaterowie są bliżsi naszemu sercu, bo chcemy być tacy jak oni, albo chcemy, żeby Bóg nas tak cudownie używał jak ich. Dzisiaj przeniesiemy się w czasy Starego Testamentu. Zaprosiłem do nas kogoś specjalnego. Moim dzisiejszym gościem będzie Mojżesz. Witaj, Mojżeszu. Na początku Biblii wiele czytamy na twój temat. Mamy aż 5 ksiąg mojżeszowych. Jesteś przyjacielem Boga i dzięki Niemu dokonałeś niezwykłych rzeczy. Więc mam do ciebie dzisiaj kilka pytań. Czy zechciałbyś na nie odpowiedzieć?
Jasne, jak najbardziej odpowiem na wszystkie wasze pytania. Pytajcie śmiało.
Zacznijmy od początku, od twoich narodzin. W cudowny sposób zostałeś uratowany jako niemowlak. Opowiesz krótko o tym?
W sumie to nie pamiętam, bo mały wtedy byłem, ale mama mi opowiadała, że to był cud. Bo kiedy się urodziłem, to urodziłem się w niewoli, w niewoli u Egipcjan. I faraon wydał takie polecenie w tamtym czasie, że wszyscy chłopcy, którzy się urodzą w narodzie izraelskim, od razu po porodzie mają zostać zabici. Ale moja mama tak bardzo mnie kochała i tak bardzo bała się Boga i nie chciała zabijać swojego syna, że postanowiła, że ukryje mnie w koszu wiklinowym, a kiedy już nie można było mnie ukrywać w domu, to jedyne, co jej przyszło do głowy, to włożyła ten kosz do rzeki Nil i patrzyła, gdzie Pan Bóg zaprowadzi mnie. Szła za tym koszem i się okazało, że kosz został wyłowiony przez księżniczkę egipską, i która stwierdziła, że w sumie ten chłopak, który jest w tym koszu, może zostać jej synem. I w ten sposób stałem się księciem w Egipcie. Taka historia, tak Pan Bóg to wymyślił.
W Biblii czytamy, że Bóg miał wobec ciebie specjalny plan. Powołał cię do wielkich rzeczy. Dlaczego miałeś wątpliwości co do tego?
No, po pierwsze, jak już mówiłem, wyrosłem jako książę egipski. To kiedy Pan Bóg mnie powołał, żebym poszedł do narodu izraelskiego, to nawet nie wiedziałem, czy oni mnie rozpoznają i czy będą mnie pamiętali. No poza tym faraon był na mnie bardzo zły, bo zrobiłem kilka niewłaściwych rzeczy. No i się czuł też zdradzony, że miałem być jego następcą, a tak naprawdę to potoczyło się zupełnie inaczej. No i jeszcze największy problem to, że czasami się jąkam, ja się zestresuję, może to teraz słyszycie też.
Czy prosto było rozmawiać z tak potężnym władcą jak faraon? Bałeś się?
I tak i nie. Prosto nie było, dlatego że czasami się jąkam, no i trochę się bałem dlatego, że nie bałem się faraona, bo go znałem bardzo dobrze, ale wiedziałem, że jest na mnie bardzo zagniewany i że bardzo najchętniej to bym mnie zabił. W sumie do tej pory nie wiem, czemu od razu mnie nie zabił, ale na pewno była w tym ręka Boga. Tak, bałem się, ale Pan Bóg był ze mną.
Która z plag była dla ciebie najtrudniejsza do przekazania?
No, najtrudniejsza była ta ostatnia. Ta, po której faraon już wypuścił nas z niewoli. Ponieważ ta plaga wiązała się z tym, że część osób będzie musiało ponieść śmierć. Bałem się, że nie tylko umrą ludzie w Egipcjanie, ale że część moich braci Izraelitów może nie posłuchać rozkazu Boga i mogą się narazić także na to, że w ich domu pierworodni poniosą śmierć. To była najtrudniejsza plaga.
Czy ciężko było być przywódcą Bożego Narodu, Izraela?
Oj, to długa 40-letnia historia. Bardzo ciężko. Nie słuchali się, robili po swojemu. Jednego dnia mówili, że kochamy Pana Boga, a następnego dnia budowali sobie złotego cielca. Po prostu tak jak na placu zabaw normalnie. Do góry i na dół, do góry i na dół, dobrze, źle, dobrze, źle, narzekali. No ciężko było, no i strasznie ich dużo było. To też było ciężko zarządzać. No to naprawdę trudny okres.
Czy czegoś żałujesz w swoim życiu? Czy coś byś zmienił?
Kilka błędów popełniłem, więc tych błędów wolałbym nie popełniać, ale nie żałuję, dlatego że ostatecznie wypełniłem wolę Pana Boga i chyba nawet nazwał mnie swoim przyjacielem, więc nie żałuję, ale kilku rzeczy wolałbym uniknąć.
Co doradzisz naszym dzieciom? Powiedz nam słowo zachęty.
Kochane dzieci, bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żeby zawsze ufać Panu Bogu. Jeżeli On chce zrobić coś fajnego w Twoim życiu, to żeby się tego nie bać. Ponieważ nawet jak Ci się wydaje, że jesteś za mały, że czegoś nie umiesz, że czegoś nie potrafisz, to Pan Bóg Cię poprowadzi i sprawi, że wyjdzie Ci to lepiej niż sobie nawet mogłeś wyobrazić. Więc z Panem Bogiem wszystko jest możliwe i nie ma się co bać. Także zachęcam Was, bądźcie posłuszni Bogu i róbcie wszystko, do czego On Was zachęca.
Mojżeszu, to była niesamowita rozmowa. Dziękuję, że podzieliłeś się z nami kawałkiem swojego życia i dobrym słowem. Ja sam czuję się bardzo zachęcony. Teraz wiem, że nie warto wątpić w powołanie, jakie ma dla nas Bóg. I choć czasami nie czujemy się na siłach czegoś dokonać, to z Bogiem wszystko jest możliwe. Plagi, które Bóg przez ciebie, Mojżeszu, uczynił, pokazują, jak potężnego, wielkiego i niesamowitego mamy Boga. Dlatego dzisiaj zachęcam, żeby każdy z was pytał, jaki Bóg ma plan dla waszego życia. I pamiętajcie, nie musicie być idealni, żeby Bóg was używał do wielkich rzeczy. Bóg może użyć niedoskonałego ciebie do swojego doskonałego planu. Na koniec zaśpiewajcie z nami piosenkę o tym, że dla Boga jesteśmy drożsi niż piratów skarb. Dziękuję, że z nami byliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Już za kilka lat na wyciągnięcie ręki świat, tyle nowych dróg, którą wybrać, czy mapę ktoś mi da. Znowu problem mam. Za plecami tyle zdań niepotrzebnych mówią o mnie, gdzie przyjaciół wiernych znaleźć mam. Ty mnie tak dobrze znasz, mojej duszy każdy fragment pod mikroskopem masz. Widzisz lepiej niż ja. Ty mnie tak dobrze znasz, mojej duszy każdy fragment, nie muszę nic udawać. Dla ciebie jestem droższa niż piratów skarb. Piratów skarb. Największy skarb. Piratów skarb. Piratów skarb. Największy skarb. Tyle gazet znam o tym, jak wyglądać mam, jak się malować, co gdzie kupować. W każdej galerii kolorowy świat. Dlaczego na szaro znów widzę ja? Gdzie znaleźć porady, jak o serce dbać, co robić, gdy odpowiedzi w podręcznikach brak. Ty mnie tak dobrze znasz, Mojej duszy każdy fragment pod mikroskopem masz. Widzisz lepiej niż ja. Ty mnie tak dobrze znasz. Mojej duszy każdy fragment, nie muszę nic udawać. Dla ciebie jestem droższa niż piratów skarb. Piratów skarb. Największy skarb. Piratów skarb. Piratów skarb. Największy skarb. Jeżeli lubisz mnie taką, jaką jestem, dlaczego ja mam nie lubić samej siebie? Jeżeli ty mnie tak kochasz, to ja też chcę tak kochać innych, najbardziej ciebie. Jeżeli lubisz mnie taką, jaką jestem, dlaczego ja mam nie lubić samej siebie? Jeżeli ty mnie tak kochasz, to ja też chcę tak kochać innych, najbardziej ciebie. Ty mnie tak dobrze znasz, mojej duszy każdy fragment, nie muszę nic udawać. Dla ciebie jestem droższa niż piratów skarb. Piratów skarb. Największy skarb. Piratów skarb. Piratów skarb. Największy skarb.